Czas jak rzeka. Mały byłem, świat był taki ciekawy, to nowe, tamto nowe, aż doszedłem do wprawy w rozpoznawaniu, co dobre, co złe. Już starszy jestem, w oku mam łzę. Świat kolorowy był, teraz wyrazisty jest, już nie ma okrągłości, tu i tam kant, nie jest best. Już nie wracam do dziecięcych lat, dorosłych całkiem inny jest świat. Dorosłość ma swój koloryt i grzech. Każdy ma prawdę i do zgryzienia orzech. Ja i koledzy mamy podobny świat. Dzieci rosną, koszty też są ze mną za pan brat. Już starość sięgnęła mnie i kolegę też, ja jeszcze się trzymam, on chciałby też zdrowie mieć jak ja. Zazdrości chyba mi, nie dziwię się, co mają powiedzieć inni, co świat ten opuścili już, taki ich czas. Ja ciągle trwam w jakimś tam zdrowiu i lubię was. Mówią mi, że stary jestem, pojęcie względne, ducha mam żwawego i niech tak zostanie obłędnie. Jam ruchliwy jest, tu strzyka, tam boli, inni się nie ruszają. To ciężar Boga i Jego woli. Wybieram ból i chęć życia, bo żyć póki co ma sens. Co inni myślą, nie obchodzi mnie to. Nie mam ochoty na Boga zwalać sposobu życia, bo moja to wola, by żyć szczęśliwie. Taki trend mam i tego samego teraz życzę Wam.